Ten jubileusz jest dla mnie jakimś znakiem czasu. Zostałem przywołany przed chwilą jako były dostawca. Ale to były to jeszcze nie koniec. Były wójt, były poseł. No jeszcze trochę kadencji w Parlamencie Europejskim mi zostało, także jeszcze coś tam się dzieje. Wielce szanowni drodzy jubilaci, drodzy Henryko, Andrzeju wraz z wspaniałą, cudowną rodziną, pozwólcie, że złożę Wam najserdeczniejsze gratulacje z okazji tego przepięknego jubileuszu dwudziestolecia. Dwudziestolecia dla Was chyba mogę powiedzieć niezwykłego. Była tu już na scenie mowa o tych podstawowych wartościach, którymi kieruje się rodzina Rucińskich. Uczciwa, rzetelna praca i rodzina. Uczciwa i rzetelna praca po 20 latach doprowadziła zakłady mięsne w Ostrołęce do naprawdę wspaniałej pozycji na rynku lokalnym. Gdzie powiedziałem? Somiance. Wiadomo. Też jestem wzruszony. Drodzy Państwo, jedna inwestycja się nie kończyła. Było myślenie o kolejnym etapie, o kolejnym etapie rozbudowy. I wszystko się, ja wiem, że nie było łatwo, ale taki zdrowy, chłopski rozsądek w myśleniu i planowaniu inwestycji i te wartości, o których sami mówili i ja wspominam, doprowadziły rodzinę Rucińskich do tego miejsca i dzięki nim my tutaj również z nimi tym jubileuszem się cieszymy. Gratuluję tych 20 lat, gratuluję sukcesu i życzę, żeby następne lata były też tak intensywne i tak skuteczne w realizacji waszych celów i waszych zamierzeń, waszych marzeń również. Wszystkiego dobrego wam życzę, gratulując tych osiągnięć. Drodzy Państwo, ale gratulacje to za mało. Jubilatom trzeba podziękować. Podziękować za to wszystko, co robią dla środowiska. Bo oprócz tych wspaniałych cech, solidna praca i rodzina potrafią jeszcze dzielić się swoimi osiągnięciami.
Jest wśród gości wiele osób, które wiedzą, które prowadzą różnego rodzaju działalność, od kultury poczynając, poprzez szereg innych inicjatyw, wiedzą, że kto zwróci się do państwa Rucińskich o wsparcie, o pomoc, o sponsoring, nigdy nie odszedł z odmową. Potraficie się dzielić swoim sukcesem, dajecie swój sukces, ale i swoje serca nam wszystkim i za to wam serdecznie również dziękujemy. Wasz sukces to oczywiście ci, co kupują wasze produkty. Wasz sukces to pracownicy, ale i też wspomniani dzisiaj dostawcy. Naprawdę w wielu miejscach rozmawiając z rolnikami, z producentami trzody chlewnej, zazdroszczą naszej gminie tego, że mają tak wspaniały zakład, że nie muszą się martwić, co będzie z ich produkcją i za to też wam serdecznie dziękujemy. Drodzy jubilaci, wiem, że za chwilę na scenę wejdzie wójt i przewodniczący. Ja podejrzewam, w torbie swojej z prezentami mają statuetkę od ministra rolnictwa. Mają statuetkę od ministra rolnictwa Marka Sawickiego i to jest za zasługi w agrobiznesie, z tego co tam pamiętam. A ja, minister rolnictwa dwukrotny w historii, mam pewien prezent. Otóż, drodzy Państwo, minister rolnictwa przyznaje tytuły agroprzedsiębiorcy roku. No więc ja jako minister rolnictwa dwukrotny, były minister rolnictwa, pozwalam sobie nadać wam tytuł. Tytuł agroprzedsiębiorcy rynku lokalnego. Najlepszego agroprzedsiębiorcy rynku lokalnego. Drogi Andrzeju, podejdź. Minister rolnictwa wręcza pewne atrybuty z tym związane, ja też sobie pozwolę.